Ej, a która jest godzina?
O kurwa, już trzecia?
Mavixo.
Biała skóra, a mamy środek lata, nie chcę ciągle o tym samym gadać. Światło słoneczne zastępuje lampę, jest dawno po północy, a to piąta kawa. To z kim co bierze, to nie moja sprawa. I tak szczerze to chuj mnie to obchodzi. Oni pytają, czy chcę, ja nie odpowiadam. Wolę moje cztery ściany niż wychodzić. Chciałem kiedyś odwiedzić Tokio, myślę o tym, kiedy powinienem spać. Ale póki co to tylko patrzę przez okno. Męczy mnie wyblakły miasta klimat. Siedzę przy ścieżkach, a nie śpię. Jest trzecia, miałem wcześniej spać. Mało wychodzę i też mało wiem. Niezdrowo nie spać, ale o to nie dbam.
Męczy mnie sztuczne światło, suche oczy, bo w nich nie ma łez. Chciałbym, żeby one zgasły, ale nie zabiło mnie. Ja nie chcę żadnej pomocy, rady se samemu dam. Chciałbym tylko święty spokój, żeby w tle mi płonął blunt. Usiąść na kanapie i pomyśleć o przyszłości i zapomnieć to, co było kiedyś. Mi wspomnienia sprawiają bardzo duże przykrości. Myślałem, że miłość pomoże się ucieszyć.
Spokojnie, kiedyś się jakoś znajdzie.